Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku wszechstronnej serii o Minecraft. Okej, słuchajcie. Lecimy do tych dziwnych portali, widzicie? Tak, wygląda to epicko. Bardzo mi się to podoba, chociaż troszkę napakowane tego jest za dużo, co? <laughs> Ale dobra, lecimy do tego portalu i zobaczymy, co znajdziemy za nim. Tak, jesteśmy w Netherze, tak by the way. Dzisiaj jeszcze jeden odcinek o Netherze się pojawi, zobaczycie coś naprawdę dziwnego, ale to już niedługo. Okej, wchodzimy. Uwaga. Dobra, czy tu nic mnie nie zabije? Chyba nie. Okej. Wow. Co tu się dzieje? Patrzcie na to. Dobra, cześć, cześć jeszcze raz, witajcie w kolejnym odcinku wszechstronnej serii Minecraft. I dzisiaj mam wam do zaprezentowania taki oto magiczny pokoik, który jak widzicie bardzo mi klatkuje. Czekajcie, mogę wyłączyć particles? E, o Boże, żebym ja to znalazł. Chyba tego nie znajdę teraz. No, będzie ciężko. Na pewno gdzieś przeoczyłem. Na pewno gdzieś jest. Ale nieważne. Okej, dobra. Jak widzicie, patrzcie, jakie mamy tutaj ściany. To wygląda jak jakaś nieskończona otchłań. A tak w rzeczywistości nie jest. Dobra. Okej. Okej. Co my tu mamy? Mega Ultra Dzida wersja pięć sześć plus D L C. Przyda mi się. <laughs> Dobra, słuchajcie, w takim razie dzisiaj zaprezentuję wam sposób, jak zbudować taki oto pokoik, który wygląda całkiem ciekawie, chociaż przyznam szczerze, że jest to mm, bardzo prosty pomysł i taki może bardzo e, zwyczajny, jednak e, po prostu pomyślałem, czemu nie, zespawnuję sobie ten blok i zobaczę, jak on działa. I działają naprawdę fajnie. Najfajniejsze jest to, że zobaczcie, nie widać kompletnie nic, za tym portalem nie ma nic. Ha! Epic, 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 epic. Dobra, w takim razie jestem ciekaw, czy już się domyślacie, jak to zbudować. Zapewne tak, ale może nie znacie komendy na przywołanie właśnie tego czegoś, tak? Okej, dobra. Myślę, że efekt jest całkiem przyjemny. Dobra, lecimy w takim razie do poradnika. I ta czacha wygląda fajnie, jakby gdzieś tam w przestrzeni wisiała. Dobra, lecimy w takim razie do poradnika, jak zbudować takie oto cudeńko. Zapraszam do oglądania. No dobrze, słuchajcie, zaczynamy z poradnikiem, jak zbudować taki oto pokój, jak zespawnować taki blok i w ogóle chciałbym omówić pokrótce, um, jak ten blok się zachowuje, tak? Czyli jakie ma po prostu właściwości. Dobrze, słuchajcie. Nie jest to blok portalu do kresu, jak co niektórym mogłoby się wydawać, ponieważ jest to cały blok. Proszę bardzo. Jak widzicie, portal do kresu jest płaski, więc nie ma tutaj ścianek bocznych i jest tylko górna tekstura widoczna, więc co to jest za blok?
Ano, możecie ten blok już zobaczyć w wersji Minecrafta jeden dziewięć. Jest to blok teleportowania się mm, na wyspy Kresu, z głównej wyspy Kresu, kiedy to zabijemy smoka. Ten portal się pojawia i możemy przez niego rzucić perełkę i dostać się do innych wysp Kresu. No dobrze, słuchajcie, w takim razie ten blok ma naprawdę dziwne właściwości, ponieważ kiedy zostanie tylko mm, w jakiś sposób odświeżony, pojawia się na nim beacon block. Zobaczcie. Widzicie? I ten beacon tak fajnie skacze, że on... Okej, okay, pojawia się i nagle tak szybko znika. Dobrze, ten blok, kiedy zespawnujemy, pojawia się fioletowa, taki, taki fioletowy beacon block, ponieważ zawsze jak ten blok, jak ten portal się nam pokazuje, ten beacon block fioletowy jest widoczny. Więc również wygląda to całkiem ciekawie, chociaż według mnie minusem jest to, że dla mapmakerów na przykład, że jeśli na ten blok wejdziemy, to jest ten beacon, ponieważ jeśli chcielibyśmy zrobić jakąś podłogę czy cokolwiek, to nie za bardzo byłoby to możliwe. Znaczy byłoby to możliwe, ale co niektórym mógłby się ten efekt nie podobać. No dobrze, jak widzicie, portal do Kresu, tak jak wcześniej wspomniałem, jest kompletnie płaski, jest zupełnie inny, więc nawet jest niewidoczny od spodu. <laughs> A ten blok jest widoczny jak najbardziej, ponieważ z każdej, z każdej strony ma własną teksturę. Na koniec chciałbym sprawdzić, czy teleportujemy się na inne wyspy Kresu, kiedy przerzucimy przez ten portal perełkę, więc... Okej, zobaczymy, przekonamy się. I jak zbudować taki oto pokoik z sufitem? No, za chwilę wam to zaprezentuję, jest to bardzo prosty sposób i jest to tak naprawdę iluzja optyczna. Mm, Okej. Dobrze. W takim razie pamiętajcie, żeby zespawnować taki blok, wpisujecie taką oto komendę, którą macie również w opisie. Eee, proszę bardzo, i ten blok pojawia się na naszym miejscu. Dobrze, jeśli chcemy zrobić ścianę, po prostu idziemy i wklejamy tę komendę sprawnie, szybko. Eee, jednak robimy to pojedynczo. Jeśli ktoś chce napisać komendę, że wkleja od razu cały pokój, jak najbardziej może to zrobić. Może ktoś podejmie się tak wyzwanie i zrobi to w komentarzu, co? <laughs> Zobaczymy. No dobrze, aby zbudować wyższe piętro, czekajcie. Okej, dobra, już się martwiłem. Wystarczy po prostu nadlecieć na to. Aha, tylko na takiej wysokości, aby to wszystko miało ręce i nogi. I po prostu lecimy z kolejną ścianką, więc również nie jest to jakieś trudne. Tak, więc po prostu ten blok pojawi się w miejscu, gdzie się znajdujemy. No, proszę bardzo, pojawi się tutaj. Ten blok możemy bardzo łatwo zniszczyć, klikając po prostu na niego lewym przyciskiem myszy. Eee, w trybie gry kreatywnym. <laughs> Okej, dobra, i robimy jeszcze sufit. O, uwaga. I jak to się prezentuje? No jak widzicie, dokładnie tak. Okej, to zaraz powinno zniknąć. Jest jeden minus, no oczywiście z podłogą. Ponieważ jeśli zrobimy tutaj podłogę, mm, będą pojawiać się te beacon bloki.
Beacon block. Po prostu ta, ta łuna tego beacona, więc na pewno wiecie, o co mi chodzi. E, więc polecam wam, jeśli zrobicie podłogę, po prostu wyłożyć to jakimiś innymi blokami, bądź odsunąć, zaraz wam wytłumaczę, o co mi chodzi, zrobić tutaj ścianę i tutaj na przykład dać jeszcze bloki graniczne, czyli bloki mm, po prostu granicy, tak żeby nie można było tam przejść, żeby gracza to blokowało. Jednocześnie można by zrobić naprawdę fajny parkour. Boże, jak to wygląda, patrzcie. Ja. <laughs> Tutaj również rzeczywiście możemy położyć jakąś podłogę. I wygląda to naprawdę dziwnie, patrzcie. Czekajcie, ja chcę jeszcze tutaj zrobić coś. Okej, zobaczymy, jaki będzie efekt. To wygląda jak jakiś portal, patrzcie. Nicość. <laughs> Nie, fajny myk, naprawdę podoba mi się ten efekt. E, I polecę wam jeszcze wyłączyć cząsteczki portali e, w opcjach gry, ponieważ to może wam naprawdę zacinać, jeśli tych portali będzie za dużo. Więc y, lepiej to wyłączyć. Jeśli macie Optifine'a, macie tą opcję dostępną bodajże Details? Nie, czekajcie, czekajcie, bo teraz to ja tego nie znajdę. Animations. Ja to mam to w animacjach, więc mogę sobie wyłączyć na przykład, jak widzicie, Portal Animated. E, nie, nie, to było tutaj. E, Void Particles. Dokładnie tak. To jest chyba to. Więc wyłączyłem kilka opcji i tych particles po prostu tutaj nie ma. No dobrze, słuchajcie. W takim razie krótki odcinek, myślę, że taka ciekawostka was zainteresowała. I w sumie mm, całą tą ciekawostką, e, jeśli chodzi o inspirację, była mapa The Loop, w którą już grałem, pamiętacie? I tam był właśnie taki portal. I zastanawiałem się, jakby to wszystko wyglądało, kiedy wszystkie ściany byłyby otoczone e, tym portalem. I jak widzicie, efekt jest naprawdę przyjemny i można to wykorzystać bez problemu w jakichś mapkach Adventure, czy nawet parkour. Zobaczcie, można sobie skakać i myślę, że byłoby to naprawdę fajne. Dobra, w takim razie kończymy ten odcinek. Coś rano jakiś taki mam dziwny głos, więc wybaczcie, jeśli mm, słyszycie mnie troszkę inaczej. Okej, a dzisiaj pojawi się jeszcze jeden ciekawy, zagadkowy odcinek z taką małą ciekawostką, która przyszła mi do głowy i postanowiłem to zekranizować. Dobra, w takim razie trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!